Halo, halo? Holm znowu nadaje. Zakony rycerskie. Yy, tylko najważniejsze zakony rycerskie, bo tyle jest zakonów rycerskich w Warhammerze, że aż mi oczy wyszły na wierzch, także tylko najważniejsze, bo by ten odcinek trwał nie wiadomo ile. Także zaczynamy! Rycerze Białego Wilka. Patron Ulryk. Barwy: czerwień i srebro oraz wilcze skóry. Rycerze Białego Wilka, powszechnie nazywani po prostu Białymi Wilkami, to najsłynniejszy zakon rycerzy świątynnych, łatwo rozpoznawalnych po wilczych skórach i dzikości w walce. To jednocześnie najstarszy i największy zakon rycerzy świątynnych Starego Świata, którego historia sięga przeszło dwóch tysięcy lat, aż do czasów Ar Ulryka Wulkana. Noszone przez rycerzy płaszcze z wilczych skór oraz dzikie fryzury i brody sprawiają, że wyglądają nieco jak barbarzyńcy, ale to niezwykle zdyscyplinowany zakon. Rycerze Białego Wilka są wyraźnie rozpoznawalni, zarówno na polu bitwy, jak i poza nim. Na posterunku czy w bitwie noszą ciężkie zbroje płytowe, lakierowane na czarno lub pokryte ciemnym olejem. Każdy rycerz nosi charakterystyczną wilczą skórę na ramionach, a jednym z rytuałów wtajemniczenia jest upolowanie, zabicie i oskurowanie wilka gołymi rękami. Tylko tak można się stać pełnoprawnym członkiem zakonu. Białe wilki jeżdżą na koniach noszących czerwone kropierze i podczas szarży dzierżą młoty kawaleryjskie zamiast lanc. Piechurzy używają potężnych młotów bojowych, którymi wywijają z zabójczą skutecznością. Czarna Straż. Patron Mor. Barwy czerń. Czarna Straż Mora budzi strach i grozę, zarówno w sojusznikach, jak i wrogach. Połączenie jednolicie czarnych szat i zdobionych obsydianem pancerzy płytowych oraz ślubów czystości sprawia, że ich obecność jest niepokojąca, a wielu powtarza szeptem plotkę, że to duchy zmuszone przez kapłanów do służby kultowi Mora. Prawda oczywiście jest bardziej przyziemna. Czarna Straż to śmiertelni rycerze, oddani Bogu zmarłych. Członków Czarnej Straży łatwo rozpoznać po czarnych szatach i zdobionych obsydianem pancerzach płytowych z rzeźbieniami przedstawiającymi kruki. Zbroja całkowicie skrywa noszącego ją żywego rycerza i jest wytłumiona, aby mógł poruszać się bezszelestnie. Pancerze są trochę na pokaz, by roztaczać nieziemską aurę strachu, ale służą też praktycznym celom, jako że nawet najlżejszy dotyk niektórych istot nocy może wyssać duszę ofiary.
Dodatkowo walcząc z wrogami, którzy powracają z zagrobu i używają mrocznej magii, sprowadzającej koszmary oraz innych straszliwych czarów mających wpływ na pole bitwy dawno po jej zakończeniu, warto jest ukrywać swoją tożsamość. Rycerze Czarnej Straży po wstąpieniu do zakonu składają śluby milczenia i nie wolno im mówić ani wydawać żadnych dźwięków podczas służby. Wzmaga to otaczającą ich aurę grozy. Rycerze walczą konno na potężnych karych wierzchowcach bojowych, okrytych lakierowanymi na czarno bądź zdobionymi obsydianem kropierzami. Gdy dosiadają koni, walczą dwuręcznymi mieczami i młotami bojowymi, które w walce błyszczą srebrem. Czarni strażnicy nie zawsze mają możliwości prowadzenia walki z końskiego grzbietu, szczególnie gdy stoją na straży lub ścigają wrogów do katakumb i krypt. Wówczas używają halabard. Rycerze Płonącego Słońca. Patron Myrmidia. Barwy czerń i złoto z motywem Złotego Słońca. Pierwszy spośród wszystkich zakonów rycerskich służących Myrmidii, Rycerze Płonącego Słońca nie zawsze byli pobożni. Niegdyś byli zakonem świeckim i nie służyli żadnemu bóstwu. Jednakże przed krucjatą do Arabii przeszli cudowne nawrócenie, które przeszło do legendy. W Estalii stacjonowało sześćdziesięciu rycerzy, gdy wojska sułtana zalały cały kraj. Byli osaczeni przez wrogów, bez nadziei na wsparcie, gdy potężny wstrząs przewrócił na ich przeciwników ogromny posąg Myrmidii, co odwróciło losy bitwy i pozwoliło bezpiecznie wyprowadzić kilkuset Estalijczyków. Zaczęli wtedy czcić Myrmidię i wyruszyli na krucjatę przeciwko Arabii w imieniu bogini strategii i walki. Podczas krucjaty przysporzyli chwały sobie i swojej religii. Członkowie zakonu noszą bogato zdobione zbroje płytowe, pokryte polerowanymi czarnymi i złotymi rytami. Symbol zakonu, Złote Słońce, o szesnastu promieniach, zawsze jest wyeksponowane na kirysie lub hełmie. Szczególnie zdobione zbroje mają niekiedy hełm w postaci stylizowanego słońca z koroną o szesnastu wystających kolcach. Rycerze walczą mieczami, kopiami i włóczniami. Posługują się także polerowanymi na połysk tarczami, którymi potrafią oślepiać przeciwników, wykorzystując odbite promienie słoneczne. Rycerze Wiecznego Światła. Patron Verena. Barwy granat i złoto.
Słynni na całym świecie rycerze Wiecznego Światła to przeklęty zakon, na którym ciąży pradawna klątwa. Wielu postrzega tych wojowników z mieszanką sympatii i drwiny, bo trudno zrozumieć, dlaczego ktoś z własnej woli wstępuje w szeregi tego zakonu. Wbrew złemu urokowi rycerze Wiecznego Światła to szlachetni i wierni słudzy bogini, a mimo niezliczonych opowieści o ciążącej na nich klątwie jest równie wiele świadectw ich bohaterstwa i odwagi. Walczą dwuręcznymi mieczami, symbolizującymi miecz sprawiedliwości, i noszą kosztowne, zdobione pancerze płytowe. Mają tendencję do brawurowego rzucania się w wir walki, pozornie nie dbając o własne bezpieczeństwo i nie myśląc o wiszącej nad ich głowami klątwie. Uważają, że skoro i tak są zgubieni, nie mają się już czego bać. Rycerze Gryfa. Patron Sigmar. Barwy: ciemna zieleń i złoto. Powiązany zakon Rycerze Pantery. Rycerze Gryfa to stosunkowo młody zakon w porównaniu z innymi zakonami Imperium. Założony przez Magnusa Pobożnego w dwa tysiące trzysta piątym kalendarza imperialnego. Jego zadaniem jest ochrona Wielkiej Świątyni Sigmara oraz władz kultu podczas odbywanych podróży. Rycerze Gryfa trenują w koszarach przylegających do Wielkiej Świątyni. Mówi się, że nie ma drugiego zakonu tak doskonale wyszkolonego i skutecznie wypełniającego swoje obowiązki jak rycerze Gryfa. Są niezwykle dumni ze swojego dziedzictwa i poczucia honoru, co często prowadzi do arogancji. Krytykuje się ich właśnie za tę słabość, choć rycerze Gryfa uważają ją za cnotę. Rycerzy Gryfa otacza splendor, bo podczas parad i w walce noszą zdobione pancerze płytowe, lakierowane na ciemnozielono i złoto. W walce posługują się mieczami i młotami, a także lancami z kolorowymi wstęgami powiewającymi na wietrze. W przeszłości, zgodnie z tradycją, arcymistrz zakonu musiał osobiście upolować i oskurować gryfa, by nosić jego skórę jako trofeum. Jednakże dziś stworzenia te stanowią cenny element menażerii imperatora i zwyczaj zarzucono. Synowie Mananna. Patron Manann. Barwy: turkus i biel. Synowie Mananna to najliczniejszy z zakonów rycerskich służących Manannowi, choć ustępują prestiżem i bogactwem największym rywalom, rycerzem morza.
Synowie Mananna nie cieszą się sympatią władz kultu w Marienburgu. Uważani są za szczury lądowe, zabiegające o względy imperatora. Choć nie jest to do końca prawdą, nie da się ukryć, że synowie Mananna słuchają raczej rozkazów z Altdorfu niż Marienburga, a ich placówki znajdują się głównie w Imperium. Rycerze zakonu noszą pancerze emaliowane turkusem i bielą. Często spotyka się ich w nadbrzeżnych miasteczkach na północy Imperium. Posługują się uzbrojeniem właściwym dla morskiego pochodzenia, kordelasami i puklerzami, dającymi swobodę ruchów na kołyszącym się pokładzie okrętu. Gdy nie walczą na morzu, synowie Mananna wyjeżdżają w bój na potężnych białych rumakach, o których świadkowie ich szarży mówili, że nie wydają się być śmiertelnymi stworzeniami, a raczej wielkimi żywiołakami z wody i piany morskiej. To oczywiście nieprawda, ale synowie Mananna lubią wywierać takie silne wrażenie. Konie te trenowane są na płyciznach północnych brzegów, aby siłą i wytrzymałością przewyższały wierzchowce innych zakonów. Walcząc z konia, synowie Mananna często rezygnują z kopii na rzecz groźnych trójzębów używanych na cześć ich bóstwa opiekuńczego.